Cześć, z tej strony Magda Hajkiewicz i witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu, a być może powinnam zacząć cześć, z tej strony Magda Hajkiewicz i od prawie dwóch miesięcy wprowadziłam nawyk, z którego jestem niesamowicie dumna i który bardzo pomaga mi w życiu. I w dzisiejszym odcinku tego podcastu zechcę Ci o nim opowiedzieć i zachęcić Cię również do wprowadzenia tego właśnie nawyku. Zacznę od tego, że jakiś czas temu miałam taki moment, że dużo już w swoim życiu zmieniłam. Tak jak dwa lata temu wychodziłam z bardzo trudnego momentu w swoim życiu, potem stopniowo wdrażałam aktywność fizyczną, potem stopniowo odbudowywałam nawyk swojej organizacji, sposobu swojego odżywiania i tak dalej, i tak dalej. I miałam taki moment, w którym pomyślałam sobie, kurczę, znaczy w sumie nie pomyślałam, czułam się, że jakaś jestem, no coś jest nie tak. Coś jest nie tak, bo niby śpię, niby śpię całkiem sporo, nie mam takiego trybu, w którym muszę budzić się na przykład o godzinie szóstej rano. Jakby mogę sobie sama zorganizować dzień i mogę spać, yy, wstawać trochę później niż powiedzmy byłoby, gdybym, to, gdybym musiała jechać do yy, biura. A mimo tego jestem jakaś niewyspana i mimo tego się tak nie do końca czuję pełna energii. Nie jest też tak, że się budzę i od razu mam energię wstać i coś robić. I tak sobie siedziałam i myślałam, może wyniki badań, w sensie może, nie wiem, wzrosło mi T S H, które gdzieś tam momentami mi wzrastało, albo może mam jakiś niedobór. Zrobiłam sobie badania krwi, wszystko w tych badaniach krwi wyszło tak, jak powinno. Myślę sobie, no dużo zmieniłam ostatnio w swoim życiu, więcej się ruszam, więcej odpoczywam i tak dalej, no nadal nic. Jak sobie pomyślałam i złapałam się na tym, że Magda, ty idziesz spać z telefonem, scrollujesz przed snem telefon, z rana wstajesz i pierwszą rzeczą, którą robisz, jest sięgnięcie po telefon. I patrzysz się w ten telefon czasami nawet godzinę po przebudzeniu, co jest okropne, tak jak sobie myślę o tym z perspektywy czasu, ale tak było. Tak było i być może u Ciebie jest podobnie, może nie codziennie, a może w weekendy, może łapiesz się na tym, że dużo tego telefonu scrollujesz i myślę sobie, kurczę, tyle już się nasłuchałaś o tym, żeby nie patrzeć w ekrany wieczorem, żeby nie patrzeć w telefon przed snem, żeby nie robić tak, że pierwszą rzeczą, którą robisz w ciągu dnia, jest patrzenie w telefon, bo to rzeczywiście potem wpływa na dzień i ty słyszysz o tym, słuchasz podcastów, czytasz o tym, są ludzie, którzy o tym mówią, a ty nadal nic z tym nie robisz. I w pewnym momencie się trochę we mnie zagotowało, bo myślę sobie, Widzę, że czuję się źle, w sensie czuję, że czuję się źle, czuję, że nie mam energii, czuję, że się nie wysypiam, czuję, że mi długo zajmuje z rana, żeby wstać z łóżka, zorganizować się, bo zanim wstanę z łóżka, to godzinę przeglądam ten telefon. Czuję, że moja efektywność spada. Wiem, z czym to się przecież wiąże, że każde scrollnięcie telefonu to jest dostawa nowej dopaminy i mózg tego potrzebuje. A poza tym to też takim momentem, w którym sobie uświadomiłam, że trzeba coś z tym zrobić, jest to, że któregoś dnia pomyślałam, a położę się wcześniej, położę się wcześniej o godzinie dwudziestej drugiej, ale myślę, a dobra, wezmę telefon, bo tam, nie wiem, coś sobie chciałam zamówić na Allegro, coś tam sobie przejrzeć. No i okej, zamówiłam coś na Allegro, coś tam przejrzałam, ale oczywiście znalazło się jeszcze pierdyliard innych rzeczy, które mogłam na tym telefonie zrobić i zrobiła się północ. I miałam takie poczucie, że absolutnie nic się nowego nie dowiedziałam. Nie dowiedziałam się nic. To nie jest tak, że spędziłam te dwie godziny e, oprócz tych rzeczy, które miałam zrobić, które zajęły mi piętnaście minut. Nie dowiedziałam się nic. Absolutnie nic w moim życiu by się nie zmieniło, nic bym nie straciła, gdybym nie przeglądała tego telefonu. Tam nie było żadnej informacji, która zmieniła moje życie. A z mojego planu pod tytułem położę się wcześniej, e, okej, położyłam się, natomiast zasnęłam tak jak zwykle, czyli około północy i pozbawiłam się jakiejś godziny snu. I stwierdziłam, że trzeba coś z tym zrobić. Ponieważ wiedziałam, że na mnie nie działa coś takiego, że ja położę telefon i najwyżej na niego nie popatrzę. Znam się też trochę na psychologii, jako psycholożka, i wiem, że to, co dzieje się w naszym środowisku, jest, no w dużej mierze wpływa na nasze decyzje. Jestem też psychodietetyczką i wiem, że na przykład to, że sobie mamy dookoła siebie rzeczy, które nas, na przykład rzeczy wysoko przetworzone, sprawia, że częściej po te wysoko przetworzone produkty będziemy sięgać. Nasze środowisko wpływa na to, jak funkcjonujemy i nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Więc pomyślałam, że jeżeli w moim środowisku jest telefon, to ja po ten telefon sięgam. Zresztą mamy też na to wiele badań, że nawet sama obecność telefonu w polu naszego widzenia w momencie, kiedy pracujemy, potrafi zmniejszyć efektywność naszej pracy i zwiększyć szansę, że się rozproszymy. Więc pomyślałam, koniec, trzeba coś z tym zrobić. Jak ja zostawię ten telefon przed sypialnią, zostawię go w korytarzu, zostawię go gdzieś i po prostu wejdę do tej sypialni bez telefonu, to ja po prostu nie będę na niego patrzeć, bo go nie ma. I od momentu, kiedy zrodziła mi się w głowie ta myśl, że powinnam tak zrobić, że powinnam zostawić telefon przed sypialnią, minęło jeszcze trochę czasu. To znaczy pomyślałam, nie, dobra, jutro. Nie, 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 jeszcze dzisiaj muszę coś ważnego zrobić. I cały czas była jakaś taka myśl, że nie, jeszcze dzisiaj coś, jeszcze dzisiaj coś, jeszcze dzisiaj muszę coś zamówić, coś przejrzeć, albo nie miałam w ciągu dnia czasu, a trzeba odpisać komuś i tak dalej. Zawsze było coś. I to też bardziej utwierdziło mnie w tym, że trzeba coś z tym zrobić, bo ta siła uzależnienia od tego patrzenia w ten ekran przed snem jest najwidoczniej na tyle silna, że z samą myślą o tym, żeby to zrobić, nosiłam się długi czas i jakby czułam że nie mogę. Czułam, że zawsze jest coś. I mówię o tym, bo kiedy mówię o tym, jak teraz wygląda mój nawyk związany z telefonem przed snem i po przebudzeniu, to zrobiłam ankietę na Instagramie i zapytałam, kto chciałby też nad tym popracować i mniej więcej połowa osób zaznaczyła, że jeszcze się nie czuje gotowa. Albo były też osoby, które mi pisały, że właśnie po moich Instastory pomyślały o tym, że też mogłyby zostawiać telefon przed sypialnią i minął im już miesiąc, kiedy o tym myślą i to też właśnie uświadamia im, jak duża siła jest tego nawyku, jak duża siła jest tego, można też to nazwać niejako uzależnieniem behawioralnym. I stwierdziłam, że o ile bardzo w swojej pracy cenię metodę małych kroków, to no nie da się za bardzo <laughs> podzielić niebrania ze sobą telefonu do sypialni na mniejsze kroki. Stwierdziłam, że jedyne małe kroki, jakie mogę sobie dać, to to, że umówiłam się ze sobą na dwa tygodnie. Stwierdziłam, że jeżeli po tych dwóch tygodniach stwierdzę, że to nie był dobry pomysł, to po prostu zacznę znowu brać ten telefon do sypialni i będzie on leżał koło na mojej szafce nocnej i tyle. I to jest technika, którą Wam niesamowicie polecam. Jeżeli czujecie, że boicie się czegoś, że pozbawienie siebie czegoś Was przeraża i przez to tego nie robicie. To jest bardzo częsty proceder, kiedy na przykład, nie wiem, stwierdzamy, że za-, chcemy zacząć codziennie, nie wiem, spacerować albo w ogóle więcej spacerować, więcej się ruszać, ale przeraża nas w tu i teraz wizja tego, że już nigdy nie będziemy mogli czegoś robić albo że będziemy musieli coś robić do końca życia. Oczywiście to są wyolbrzymione myśli, ale one są. Warto się ze sobą umówić na jeden dzień, dwa dni, pięć dni, dziesięć dni, czternaście dni i tak dalej. Taka ilość, na taką ilość dni albo na taką ilość czasu, która nie przeraża nas w punkcie startu, która nie sprawia, że myślimy, nie, no dobra, trzydzieści dni to za dużo. Ja stwierdziłam, że czternaście dni to jest taka ilość dni, w której mogę wytrzymać bez tego telefonu. Jak coś się ważnego zadzieje, to najwyżej z rana wstanę, wyjdę z tej sypialni, załatwię to telefon i już po prostu wtedy wstanę. Więc to, to, to podkreślam, bo to bardzo często pomaga nam ruszyć z miejsca, bo najgorsze, co się może stać, to po prostu po tym czasie stwierdzimy, że to nie był dobry pomysł. Więc założyłam się ze sobą na czternaście dni, że czternaście dni wyniosłam ładowarkę, którą miałam zawsze na szafce nocnej, wyniosłam ją z sypialni, podłączyłam ją na korytarzu i stwierdziłam, okej, dobra, nic przecież nie tracę, najwyżej wrócę do tego, najwyżej przestanę to robić i tyle. czternaście dni, czas start. I wrzuciłam również o tym Instastory, że zaczynam coś takiego robić. Pierwszy dzień był bardzo trudny. Oczywiście co chwilę le- leżałam sobie, leżałam i sobie myślałam, o nie, coś powinnam sprawdzić, albo o nie, czegoś nie odpisałam, komuś nie odpisałam na wiadomość, komuś nie odpisałam e, na Instagramie, komuś powinnam od-, o-, odpisać maila. Mózg ewidentnie się domagał bodźców, bo tych bodźców nie miał. Ale myślę, dobra, dasz radę, połóż się, pomyśl o czymś innym, w razie czego sobie poczytaj książkę, pójdziesz spać, nic ci się nie stanie.
Obudziłam się, oczywiście moja ręka zawędrowała po telefon, którego tam nie było, więc to też mi dało znać w kontekście tego, jak e, przyzwyczajona do tego byłam. Wstałam, oczywiście wychodząc z sypialni, no pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, to wzięłam telefon, ale już poszłam z tym telefonem do kuchni. I bardzo byłam z siebie zadowolona tego pierwszego dnia i minął mi drugi dzień, minął mi trzeci dzień, minął mi czwarty dzień i miałam taką niesamowitą refleksję, że jeju, to było łatwiejsze niż myślałam. Ja myślałam, że nie wiadomo, co się wydarzy, kiedy ja tego telefonu nie będę miała przy swoim łóżku, a okazuje się, że to wcale nie jest takie trudne. A co ważniejsze, okazuje się, że nic nie straciłam. Absolutnie nic. Jedyną rzeczą, która być może się w moim życiu zmieniła na minus, tak to nazwijmy, to jest to, że nie jestem na bieżąco z Make Life Harder. To jest jedyna rzecz, którą w cudzysłowie straciłam. W moim życiu naprawdę nie straciłam nic poza tym. A co zyskałam? Okazało się już dość szybko, bo około pięciu dniach, że moje poranne zamulenie związane z tym, no, że po prostu wstawałam i tak mi się ciężko było rozbudzić i e, ciężko było mi wstać, było w moim przypadku związane z tym, że pierwsze co robiłam, to e, po, po przebudzeniu to patrzyłam w telefon. Okazało się, że kiedy się w ten telefon nie patrzy, kiedy pierwsze co wpada w moje oczy to raczej światło słoneczne, to ten organizm w moim przypadku funkcjonuje zupełnie inaczej. Okazało się też, że dużo bardziej się wysypiam i jestem dużo bardziej produktywna. Teraz w około dwa miesiące, już nawet nie liczyłam tych dni, miałam to sobie zliczyć, ale już nawet nie liczyłam. Zauważyłam e, taką rzecz, że pomimo tego, że wciąż mam sporo pracy, jakby to nie jest tak, że jestem teraz w super spokojnym okresie swojego życia pod kątem pracy, cały czas mam sporo pracy, ale to, jak moja efektywność pracy wzrosła, to jest coś nieprawdopodobnego i nawet ciężko mi jest w to uwierzyć, że ta jedna rzecz, ten jeden nawyk mógł tyle zmienić. W sensie ja sobie nawet nie chcę myśleć, ile potencjału straciłam i to nie chodzi o to, że ja teraz wpadam znowu w taki kołowrotek, że będę bardzo dużo pracować. Nie. Chodzi o to, że ja te rzeczy robię szybciej, że jest mi się łatwiej skupić, że jestem bardzo wyda- bardziej wydajna, przez co też mam więcej czasu dla siebie, bo robię rzeczy, które zazwyczaj rozwlekałam, robię po prostu je szybciej. Nie mam takich problemów z kreatywnością, mam więcej czasu na swoje pasje, na swoje hobby, czy na przygotowanie się do maratonu rolkarskiego i mam czas na tych rolkach jeździć. Prowadzę teraz kurs skutecznego odchudzania i jestem codziennie na grupie, codziennie <laughs> jestem na mailu, mam cały czas kontakt z kursantami. Nawet jak się loguję na wieczorny webinar, który prowadzę w każdy wtorek, to czuję, że mam więcej energii. Ja wiem, że to brzmi jak jakieś takie dotknięcie, nie wiem, czarodziejskiej różdżki, Ale ja się naprawdę tak czuję. I nagrywam ten podcast po to, żeby zachęcić, żeby Ciebie zachęcić, żeby zwrócić Twoją uwagę, bo wiem, że my jako społeczeństwo mamy z tym bardzo duży problem. I teraz ja się nie przygotowałam, w sensie ja się nie czuję osobą, która mm, kompetentną do tego, żeby mówić, jaki jest na przykład wpływ, wpływ światła niebieskiego na cały nasz organizm. Jakby są na ten temat podcasty, są na ten temat, jest na ten temat e, wiedza i ja się nie czuję do tego kompetentna, to nie jest moja działka. Natomiast e, te informacje są, my o tym wiemy, więc nawet nie znając szczegółów, jak to wpływa na naszą fizjologię, jak to wpływa na nasz układ hormonalny, można odczuć tego różnicę. I też poczułam taką chęć i misję niesienia tego, żeby odłożyć ten cholerny telefon i nie brać go ze sobą do sypialni, bo wiem, że wiele osób, które stwierdziło, że za moją inicjatywą spróbują, yy, też odczuły, że po kilku dniach nie spodziewały się, że to będzie takie łatwe. Że myślały, że będzie im tego telefonu bardzo brakowało. Oczywiście są też osoby, które piszą, że te pierwsze kilka dni no, było trudne, tak, że był gdzieś tam ten nawyk. Natomiast w mojej ocenie, i to jest moja subiektywna ocena, to jest jeden z tych nawyków, który kosztuje nas stosunkowo niewiele, a może wnieść i zmienić, może wnieść do naszego życia i może zmienić w naszym życiu bardzo, bardzo dużo. Tu nie ma minusów. Ale Magda, jak ty wstajesz? Jak ty wstajesz, skoro w telefonie jest budzik? To jest chyba najczęstsze pytanie, jakie jest mi zadawane w momencie, kiedy wrzucam, że telefon mam poza sypialnią. Moi drodzy, istnieje coś takiego jak budzik. Tak, budziki dalej istnieją. Ja jako ja bardzo serdecznie polecam budzik świetlny. Budzik świetlny, który imituje e, wschód słońca. To jest tak, że ten budzik świetlny się nastawia na konkretną godzinę, na przykład na ósmą. Jeżeli się go nastawi na ósmą, to oznacza, że od godziny siódmej trzydzieści on będzie stopniowo e, emitował światło, e, które naśladuje wschód słońca, co sprawia, że wybudzamy się łagodniej, że to nie jest wybudzenie się na głośny dźwięk budzika tylko i wyłącznie, ale jest to wybudzenie światłem. Pod koniec, dla osób, które się boją, że samo światło ich nie obudzi, jest też sygnał dźwiękowy. Natomiast nie trzeba mieć nawet budzika świetlnego, pomimo tego, że ja go bardzo polecam, istnieją budziki analogowe, budziki, które <laughs> można sobie zastawić, nastawić i budziki, które dzwonią. Są budziki, które emitują dźwięki porannego śpiewu ptaków, bardzo przyjemne, bardzo przyjemne dźwięki. Są też budziki, które mają opcję wibracji. To wciąż istnieje i to jest dla mnie niesamowicie zabawne, jak my po prostu szybko ta, ten rozwój technologii wpłynął na nas, że my w ciągu kilku lat w ogóle zapomnieliśmy o istnieniu czegoś takiego jak, czegoś takiego jak budzik.
I to, co chciałam zrobić tym podcastem, to nie jest podcast na temat fizjologii, na temat hormonów, na temat nie wiadomo czego. Chodzi mi po prostu o to, żeby zachęcić Cię do wdrożenia nawyku, który być może od dawna odkładasz, który być może zauważyłeś bądź zauważyłaś, że u Ciebie jest, że ten telefon po przebudzeniu i ten telefon wieczorem jest u Ciebie obecny. To naprawdę, znaczy warto jest doświadczyć, dać sobie tych dziesięć czy czternaście dni, warto jest doświadczyć tego, jak nasze samopoczucie zmienia się po odstawieniu tego telefonu. I teraz to nie jest tak, że jak się czujesz źle, czujesz zmęczony, zmęczona i tak dalej, to nie jest tak, że jedyną przyczyną może być to, że patrzysz w telefon. Jakby warto zawsze być uważnym na swoim, na swoje zdrowie, jeżeli coś się niepokoi, wykonać choćby podstawowe badania, czy w ogóle wybrać się do lekarza i zderzyć z nim coś, co Ciebie niepokoi. Natomiast jeżeli wykluczysz jakiegoś rodzaju inne przyczyny albo równolegle odstawisz ten telefon przed snem i po przebudzeniu, naprawdę możesz doświadczyć bardzo, bardzo dużej zmiany. Swoją drogą to też może dużo powiedzieć o nas samych, bo mam osoby, które się zorientowały, które myślały inaczej, którym się wydawało, że to przez telefon nie mogą zasnąć, po czym odstawiły ten telefon przed snem i okazało się, że dalej nie mogą zasnąć. I okazało się, że miały po prostu, mają po prostu niezdiagnozowane problemy ze snem i to ich, i to te osoby zachęciło do tego, żeby podjąć diagnozę, żeby wykonać odpowiednie badania, bo miały od wielu lat problem, który sobie maskowały telefonem. Były też takie osoby, które również do mnie pisały. Ale też przy okazji wdrażania tego nawyku chciałabym Ci zaproponować takie dwie metody, które w ogóle po- pomagają budować jakiekolwiek nawyki. Przedstawię je tutaj akurat w kontekście tego nawyku, do którego bardzo, bardzo zachęcam. I po pierwsze to jest ta metoda umawiania się ze sobą na któryś czas i danie sobie, na jakiś czas i danie sobie przyzwolenia do, do tego, że jeżeli po tym czasie stwierdzisz, że to nie jest dla Ciebie dobre, żeby to odpuścić. Tak jak ja się ze sobą umówiłam na czternaście dni, jeżeli myślisz o tym, żeby nie brać ze sobą telefonu do sypialni, to nie myśl o tym, że teraz ten telefon odkładasz i to jest ostatni raz, kiedy masz ten telefon w sypialni i już nigdy nie będziesz mógł albo nie będziesz mogła go wziąć, bo po prostu tego nie zrobisz. Taka wizja, że coś sobie odbieramy do końca życia, sprawia, że bardzo często tego nie robimy. To jest też bardzo częsty Bardzo częsta przyczyna e, o, nie, nie wejścia w zmianę u osób, które na przykład stwierdzają, że muszą przestać jeść słodycze i ustawiają sobie za cel, że znaczy myślą o tym, że okej, to jak ja teraz przestaję jeść słodycze, to nie będę ich jeść do końca życia. Ta wizja, że do końca życia będzie im coś odebrane, tak bardzo je przeraża, że tego nie rozpoczynają. Więc po pierwsze warto się ze sobą umówić na jakiś czas I podjąć decyzję po tych dziesięciu, czternastu dniach, czy ile sobie tam założysz, czy chcesz to dalej kontynuować. Ta wizja dziesięciu czy czternastu dni jest mniej przerażająca niż wizja całego życia, ale jeżeli nawet zdecydujesz się, że docelowo chcesz bardzo, bardzo ograniczyć patrzenie w telefon, to nie ograniczysz telefonu na rok, jeżeli nie zaczniesz od tych dziesięciu dni. To jest w ogóle bardzo ważna zasada. Nie zrobimy w swoim życiu czy w roku stu treningów, jeżeli najpierw nie zrobimy pierwszego, potem drugiego, potem trzeciego, dziesiątego i tak dalej. Musimy najpierw to zrobić, bo bez pierwszego treningu nie ma setnego treningu. Po drugie, mam e, taką planszę, którą stworzyłam już bardzo dawno temu, a która wiem, e, że nadal służy bardzo wielu osobom, a mianowicie stworzyłam taką planszę, która, którą nazwałam Pogromca Nawyków. I ta plansza wygląda trochę jak taka plansza do gry w Chińczyka. I są tam, e, jest tam z tyłu narysowany, e, powiedzmy, mózg i są tam kratki e, trzydzieści dwa razy po trzydzieści jeden dni. I to ma wizualizować to, że jeżeli my chcemy budować nowy nawyk, to musimy niejako zbudować nową ścieżkę w naszym mózgu. Musimy powtórzyć daną czynność wystarczająco dużo razy, żeby ta ścieżka się coraz bardziej utrwaliła. To jest jak wydeptywanie nowej ścieżki, nie wiem, na trawie. Musimy przejść tą ścieżką wystarczająco dużą ilość razy, żeby ta ścieżka się utrwaliła i żeby po prostu istniała. I nawet jeżeli przez tydzień przestaniemy chodzić tą ścieżką, bo coś nam się wykrzaczy, to wciąż, żeby tą ścieżkę stworzyć, musimy wrócić, musimy na nią wrócić i musimy dalej nią iść. I ta plansza odzwierciedla, czy oducza takiego podejścia perfekcjonistycznego, że jak raz mi nie wyszło, to wszystko już stracone. Bo celem tej planszy i celem zmiany nawyk- zmiany nawyków nie jest to, żeby we wszystkie trzydzieści jeden dni miesiąca, jeżeli tyle dni ma, yy, przejść ścieżką nowego nawyku, czyli zamalować kółeczko, że udało Ci się wdrożyć ten nowy nawyk. Celem jest to, żeby w miesiącu nowy nawyk wyprzedził stary nawyk na tej planszy. Czyli jeżeli masz trzydzieści jeden dni, to Twoim celem jest to, żeby szesnaście dni to były dni, w którym wprowadzasz nowy nawyk, a piętnaście dni maksymalnie to jest ta ilość, w której możesz, yy, może Ci się noga powinąć i nie wprowadzisz nowego nawyku. I celem jest to, żeby prześcignąć nowym nawykiem stary nawyk. To jest narzędzie, które oducza podejścia perfekcjonistycznego i które pokazuje, że nie wydepczemy ścieżki nowego nawyku, jeżeli po siedmiu dniach jego wprowadzania noga nam się powinie i potem stwierdzimy, że wszystko już stracone.
I ja link do tej planszy zostawiam w opisie tego odcinka. Tam też e, w, będzie większe wytłumaczenie tego, o co w tym chodzi, w sensie w mailu, który przyjdzie razem z tą, e, z tą planszą. Bardzo gorąco do tego zachęcam, żeby spróbować i myślę, że ten nawyk odkładania telefonu na wieczór może być dobrym treningiem do wypróbowania tej planszy, to znaczy zaznaczasz sobie na tej planszy na, po lewej stronie wpisujesz sobie nowy nawyk, czyli bez pójścia, yy, sypialnia bez telefonu i zaznaczasz sobie kółeczko w każdy dzień, w którym ten nawyk się odbył. Po drugiej stronie jest stary nawyk, czyli zabranie telefonu do sypialni i te kółeczka zaznaczasz sobie, kiedy no, wykonasz ten stary nawyk. Polecam spróbować i polecam umówić się ze sobą na jakąś ilość dni, taką, żeby Ciebie nie przerażała, żeby doświadczyć, jak to jest, kiedy się nie karmi naszego mózgu i światłem niebieskim, naszego o-, naszych oczu, naszego mózgu, naszego ciała i światłem niebieskim i też dopaminą, która wytwarza się z faktu, że sobie coś tam scrollujemy i za każdym razem jest coś nowego. Media społecznościowe, czy w ogóle internet, ale przede wszystkim media społecznościowe są skonstruowane tak, żebyśmy spędzali na nich jak najwięcej czasu. I nad tym siedzi sztab marketingowców, żeby te media społecznościowe nas e, wciągały, żeby te algorytmy podrzucały treści, które nas interesują, żebyśmy za każdym razem, kiedy przesuniemy palcem, mieli takie poczucie, chcę jeszcze, chcę jeszcze, chcę jeszcze, co tam jest? Bo za każdym razem, za każdym przesunięciem, przeskrolowaniem dla naszego mózgu jest tam nagroda, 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 dopamina, dopamina, dopamina. Warto sobie tego nie dawać przed snem, bo przed snem my nie potrzebujemy nowych bodźców, my nie potrzebujemy dopaminy, my potrzebujemy spokoju. I to, że my sobie ten spokój damy, że zabierzemy sobie to światło niebieskie przed snem, znacząco wpływa na jakość naszego snu, o czym można się przekonać, odkładając telefon i nie zabierając go ze sobą do sypialni, do czego Cię gorąco zachęcam. Jestem ciekawa, czy taka forma luźnego podcastu, luźnej pogadanki e, Cię zachęca do spróbowania, do wdrożenia. Ja jestem, ja zostaję ambasadorką wchodzenia do sypialni bez telefonu. Zdarzyło mi się w ciągu tych niecałych ostatnich dwóch miesięcy parę razy ten telefon wziąć. To było, nie wiem, maksymalnie pięć razy i za każdym razem z rana sobie myślałam, po co mi to było? Nic mi to nie dało, czułam się gorzej i po co? Po co? Po co? Więc teraz już mnie nawet nie za bardzo korci, co też mnie zadziwia, że to jest aż tak bardzo proste. Jeżeli kiedyś o tym myślałeś, bądź myślałaś, żeby tak zrobić, zachęcam Cię do tego. Dzisiaj słuchasz ten podcast. Może uda Ci się, może zdecydujesz się, żeby dzisiaj to był ten pierwszy dzień z pięciu, dziesięciu, czternastu, ile sobie tam wyznaczysz, w których nie zabierasz telefonu ze sobą do sypialni i zobacz, co się wydarzy.
Daj mi koniecznie znać w komentarzu, w, na YouTubie czy na mediach społecznościowych, jak Ci się podobał ten odcinek i czy podejmujesz wyzwanie odkładania telefonu przed wejściem do sypialni. To tyle na dzisiaj. Bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.